Siemaneczko, z tej strony FabCio i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Bioshocka. Co dzisiaj robimy? Nie wiem. Idziemy do tego Abe's Garden i tam... Ło kurwa! Tak się ze mną bawisz. Spoko. Spoko, spoko, spoko. Dobry start w ogóle. Oj, znowu nie trafiłem. O. Dobra. To wejdźmy jednak tutaj, żeby mi coś znowu zaraz nie zajebało w plecy. Pam, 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 pam.
Well, if it isn't the long lost Andrew Ryan. Mm-mm-mm. Come here, Tiger.
Nigdzie nie idę, ziom. Przepowie mi przyszłość, może niekoniecznie chcę ją znać. Dobra. Hmm. Bank genów i wytwórca. Elektryczny żel jedynie mogę zrobić. Każą tu wejść. O.
I thought you had forgotten about poor Jasmine, but I am so glad you didn't. I'm sorry, Mister Ryan. I didn't know. I didn't know Fontaine had something to do with it. I, what? What are you doing? No, no, don't, please. I loved you. No, don't, please, no, no!
Nie no, fajne rzeczy się tutaj dzieją, widzę. O kuźwa.
That creepy Doctor Tenenbaum promised me it wasn't gonna be a real pregnancy. They just take the egg out once Mister Ryan and I had... Well, I needed the money so bad. But I know Mister Ryan's gonna suss it out. Gonna know I wasn't being careful. Gonna know I sold the... Mister Ryan's gonna be so mad at me.
No, to niedobrze, maleńka. Włam się. Trzeba się włamać, kuźwa, damy radę, damy radę. To było wiadome, że tutaj już pójdzie to. Dajmy tak. Dajmy tak. Udało się. Co mamy w sejfie? Dolary, apteczka i amunicja. No niech będzie, na pewno się przyda. Aha.
Service around here. Maybe I'll just, you know, do something.
Things that man thinks we can do. Who does he think he is?
No, chłopie. No nie wierzę. Czemu to mu nic nie robi? Koniec.
Here we are about. But he was vigorous. Get a photo before it completely dries up.
Ale mina, o kuźwa.
Come on, baby. Gonna take care of me.
Ktoś tu biega znowu, nie? Tam jest ziomeczek. Ło kuźwa, jaka posrana.
Come where I can see you.
Nie mogę... O, mogę, dobra. Leczmy się. Zastanawiało mnie, czemu nie mogłem jechać windą. A ja tak bardzo chciałem się przejechać windą. Chociaż kurde, ja tu byłem przed chwilą, no dobra. Bez sensu. Może tędy się teraz uda uciec. Ja. No i co?
It's coming together, yes. But there will always be doubters. You know doubters. I could never stomach doubters.
No nie. Pięknie to zrobiłem.
Dziwne te dźwięki są z deczka. Coś się tutaj dzieje, a ja nie wiem co. O, można coś kupić, tak? Uderzenie dźwiękowe na drugi. O, ja mam za mało, ja mam tylko szesnaście. Dobra, zamknij. A, to znaczy, że gdzieś tutaj... Aha. To znaczy... Łoż ty! Ło kuźwa. To jest jakiś... Nie, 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 ty mnie nie bij. Tobie nic nie zrobiłem jeszcze. Ale mam zamiar, fakt faktem. Fakt faktem mam zamiar. Zróbmy tak, że zapiszemy sobie tutaj grę, bo jak mi się go nie uda, to wiecie, to będzie ciężko. Co ja mogę teraz zrobić? sześć, pięć. I mamy coś tutaj. Nie tutaj, tu. Granatnik, tak? Co ty robisz? Wow, fuck! Czekajcie, teraz to już rozumiem, że wszystko. Bełty zapalające mam tylko dwa, ale użyjmy. Fuck. Gdzie żeś się wpakował, człowieczku? O, już? Dobra, ale przynajmniej... Przynajmniej...
Ones have never had anyone to look to except to me, and I am not much to speak of. You give them hope. And for this, I am grateful. I'll send something to demonstrate our gratitude.
Dasz mi coś? To nagroda dla ciebie w, w ogrodzie obfitości. Coś spadło w ogóle na mnie. Nie, ona po prostu ucieka, dobra. Te bełty zapalające w ogóle, ta kusza jest całkiem... O, o, muszę od tego odejść. Ta kusza jest całkiem w porządku. Słyszę drugiego tatuśka.
O, jest misiu. Wieście Adam, zahipnotyzuj tatuśka dwa, tak? Całkiem, całkiem. Pole na plazmid, miejsce na tonik fizyczny, miejsce na tonik inżynieryjny i miejsce na tonik bojowy. Rozwinięcie zdrowia też by się przydało. Błyskawica na dwójkę, co daje? Podłuższy, przeciwnik będzie dłuższy, dłużej ogłuszony. Kurde. Zastanawiam się, nie? Rozwinięcie Ewy może nie. Te toniki bym musiał, znaczy miejsce na... Na przykład na tonik bojowy. Tonik inżynieryjny. I zostało mi pięćdziesiąt sześć. Chyba nie będę nic kupował. Pułapka wiru. O cztery płytki alarmowe i przeciążeniowe mniej podczas włamania. To dobre. Rozbranie alarmów, krótsze alarmy. Co daje ekspert ochrony? Zmniejsza poziom trudności przy włamaniu się do wieżyczek, bo to nie. Rozbranie alarmów o dwa mniej pole alarmowe podczas włamania. Dodajmy to. I tyle na razie. Już więcej nic nie zrobię. No, słychać tatuśka jakby chodził. Gdzie mam niby teraz iść w ogóle? W ogóle chciałbym to jakoś odblokować, bo to jest tam coś, medyczny ekspert dwa, no i właśnie. To by się przydało zrobić. Tu się o, o dziwo otworzyło. Nie, tam ale nie mam iść raczej. Wręcz raczej na pewno. Jakie ja mam teraz cele misji? Cohen chce, żebyś odszukał i zabił Martina F- A to... Jest uwięziony zamiast części. To ja go jeszcze nie zabiłem? To nie był ten gościu? No przecież zabiłem jakiegoś gościa. Zrobiłem zdjęcie. What the fuck? To czemu to tak? Ja myślałem, że to już był ten ziomek, nie? Tutaj też coś będzie. Tu jest kolekcja jakiegoś Cohena. Ale to nie to. My mamy iść właśnie tu. Skoro tak, to idziemy jeszcze raz. Mm-hmm. W ogóle, tak w ogóle, w ogóle, to sobie wezmę tak, przeładuję. O, tu mamy do kuszy jakiejś rzeczy. Naboje, apteczki. O, o, co się dzieje?
Guess the old grape finally sent someone. Son of a bitch left me to freeze. Oh, I've got a pose all picked out for you.
Hmm. To ciekawe. Dobra, karabin mam. Apteczki nie mogę podnieść. Tutaj mogę podnieść. A tu nic już nie zrobię? Nie. Czyli fakt faktem się brzydko mówiąc wjebałem wchodząc tutaj.
What did you say to me?
Co mamy? Tonik bojowy, pole mrozu. Zostaw wrogów na lodzie dzięki polu mrozu. Co to na przykład porażenie, to wiem. Łomiarz, co robi łomiarz? Zwiększa obrażenia zadawane kluczem, też ciekawe. A te żywe inferno to, że otrzymujesz mniejsze obrażenia od ognia, a zadajesz większe obrażenia samemu korzystając z ognia. Za porażenie.
Take a photo of him. Nice and quiet. Oh, I'm feeling full, like an expectant mother. Yes! Now put the picture in the frame. Let's see what we've got here. You wander all around the fort and take in life as you go.
Dobrą stronę ja w ogóle idę?
You're not alone. You're an angel. I never painted an angel. Maybe I should. And be a form.
No.
Uh, what's that look? You know, I can you. Judged by you, by anyone. Screw you! Screw all you fucking doubters! Here's what I say to all of you!
Co teraz? Dzieło Coena trzy na cztery. O, o. No ja chyba nie chcę fly. Co teraz mam za zadanie? Cohen jest przekonany, że nie doceniasz jego geniuszu artystycznego, dlatego nasłał na ciebie genofagi. Zabij je. No what the hell. Jest tu gdzieś... O fuck. Tu jest tatusiek, tak? Zaraz zrobimy tak. Nie, ja nie mam na tatuśka. Fuck. Hmm. Tego tatuśka też by można było potem rozgnieść.
A, tu jest, patrzcie. Dobra. Wow, shit. Nie, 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 ty mnie ziomeczku zostaw. Trzeba się go dosyć blisko trzymać. Fuck.
I'm sorry for the but all fools are tempered. The earth is so close now. The better things can blur the judgment and drive the passions of even the finest spheres.
Zabiłbym tego tatuśka, jak mam być szczery. O! O, o, to się zezłem. I mnie zeslowował jakoś. Wow, shit! Damy radę. I czekajcie, teraz by to trzeba było jakoś inaczej rozegrać. Belty z potykaczem. Dobra, chodź tu maleńka. Dwóch, dwie, znaczy dwóch, dwie już uratowaliśmy, więc właściwie nie ma źle. Całkiem przyjemnie. Tak, widzisz, jak ja jestem dobry wujcio. Mm, I przy okazji można znowu coś kupić, bo mam osiemdziesiąt sześć. Może byśmy sobie tak rozwinęli zdrowie? Myślę, że to wcale nie byłby głupi pomysł. Maksymalna ilość zdrowia, dobra. Do banku genów. Zamknij.
Dobra. Teraz da mi kolejne zadanie. Cohen chce, żebyś... Cohen chce, żebyś odnalazł i zabił Silsa Cobba na potrzeby jego arcydzieła. Cobb miał kiedyś w zwyczaju kręcić się w okolicy sklepu o nazwie Muzyka Rapture na placu Poseidona. Prawdopodobnie usłyszysz go prędzej niż zobaczysz. To ciekawe. Dobra, tylko ja wciąż nie wiem, gdzie iść, nie? Niby jakaś muzyka. Oh shit, tu też widzę. Zdrowo się bawią. Tak bardzo nie wiem, gdzie iść. Rapture Metro. Tu nie piszę, tu wszystko jest pozamykane.
Come on.
No nie, znowu.
Where you going, honey?
Mam nadzieję, że się podobało. Jest wszystko pozamykane.
Came here to be.
Można się spróbować włamać przy okazji na szybko. A szukam tego w dół znowu. O, tego, tego może być, ten może być. Ten może być. I teraz zobaczmy. Teraz zróbmy tak, zróbmy tak. Zróbmy tak. Teraz potrzebujemy... No i teraz bym potrzebował dwóch w dół, ale widzę, że tak nie zrobię. A mam dwa w dół przecież tu i tu. Przyspiesz wpływ. Trzeba wziąć tą zasraną kamerę na siebie, bo O. Czekaj. A ja nie mam... O, lo, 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 lo. Dobra. Dlatego dobrze jest mieć ze sobą na przykład teraz jak, tak jak teraz, takie kamery. Ja tu mam już włamane. Szybko autohaker. Kupmy sobie apteczki. Kupmy to. Miny zbliżeniowe w takim razie. Dobra, i myślę, że tu już będziemy kończyć nasz dzisiejszy odcinek. Będziemy się widzieć w następnym. Tu jeszcze tylko wejdę zobaczyć, co tutaj się dzieje. Oh shit. Ale się wystraszyłem. A nic ciekawego. Kosz przeszukałem. No więc tak jak przed chwilą mówiłem, weźmiemy i będziemy kontynuować w następnym odcinku, więc dzięki wam, kochanie, za oglądanie. Kochanie, dzięki wam, kochanie, za oglądanie. Kochani, za oglądanie.